Dzień dobry kochani, witam was w ten piękny, sobotni, dla mnie sobotni, dla was e, będzie to inny dzień, podejrzewam wtorek lub środa, poranek, dla mnie poranek, dla was jeszcze nie wiem jaka godzina. E, I co, piękny poranek, w zasadzie nie taki piękny, bo jest pochmurnie, ale mówię, że jest piękny, bo, bo mam dzisiaj wolne. Mm, I z rana poszedłem sobie na trening, po treningu była sauna, później odwiedziłem jakieś tam lokalne, e, lokalne sklepy, żeby się zaopatrzyć w pieczywo w piekarni oraz z warzywa, w warzywa, fa, z, w warzywa z warzywniaka. E, bo mam parę fajnych przepisów, które chcę dla was ponagrywać, e, inspirując się e, ostatnimi wyjściami do restauracji i nie tylko. Będę kombinował sobie fajne rzeczy z warzywami. Mówię tutaj o wyjściu do Sour Deli w Warszawie, gdzie zjadłem naprawdę świetną brukselkę, świetną marchewkę i chcę coś podobnego odtworzyć sobie w domu, u siebie i też wam coś takiego pokazać. Witam was dzisiaj z kawą, ponieważ jest godzina jedenasta czterdzieści pięć, ja już wróciłem, wszystko ogarnąłem sobie i, i co, zjadłem jakieś takie śniadanie, żeby, lubię sobie wypić kawę do śniadania, ale specjalnie dla was nie będę jadł teraz śniadania, oczywiście, tylko najpierw sobie zjadłem, teraz sobie e, piję kawę, żeby wam tu po prostu nie jeść na wizji, no bo wiadomo, nie, nie przychodzicie tutaj po to, e, żeby słuchać mnie e, jedzącego, tak? I oglądać mnie jedzącego. No, to, to gdzie indziej, na, na innych filmach. Generalnie dzisiaj, jak widzicie po tytule, poruszymy bardzo ważny temat, e, bardzo ważny dzień dla Polaków, dla niektórych bardziej ważny, dla niektórych mniej ważny, czyli tłusty czwartek, który będzie w czwartek, jak nazwa wskazuje. I tak, generalnie to sprawa jest taka, że nagrywam to już po raz drugi, ponieważ nagrywałem to chyba ze dwa dni temu, ale tak nagrałem to i poszedłem później oglądać film. Ja zaczynam oglądać Harry'ego Pottera i, i stwierdziłem, że pora to w końcu nadrobić. Też generalnie nie ma takiego światła, jak zawsze było. Pozwoliłem sobie z racji tego, że jest jasno jeszcze, pozwoliłem się nie doświetlać tym L E D-em dużym, żebym po prostu mógł tu troszeczkę dłużej wytrzymać. I tak, temat dzisiaj jest dosyć krót, krótki, czyli ten, ten tłusty czwartek. Dużo raczej nie pogadamy, chociaż ja zawsze tak mówię, że długo nie pogadam, bo was będę przynudzał i tak dalej, a później wychodzi z tego gadanie dwadzieścia parę minut. E, więc e, tak, przechodząc od razu do tematu, mam dla was dwa ważne pytania. Po pierwsze, czy jesteście team pączki, faworki, a może donaty? To jest e, bardzo fajna, e, bardzo pytanie, taki opening. Mm, jeśli chodzi o mnie, no to ja e, Zależy od humoru. Bardzo lubię amerykańskie donaty. Mam też jakiś tam do nich sentyment, o czym powiem później. Ale no nic nie równa się chyba takiemu, wiecie, świeżemu pączkowi, takiemu jeszcze tłustemu, prosto wyjętego z oleju, z konfiturą różaną i polany, polany dużą ilością lukru. Ale jeśli miałbym chyba wybierać, to takie dobre, naprawdę takie, wiecie, super jakieś jakościowe donaty z fajnymi polewami, z fajnymi nadzieniami, posypkami, to naprawdę jest cud. No ale dobra. Drugim pytaniem do Was jest, jakiego pączka lubicie? Jaki jest dla Was idealny pączek? Ja też tradycjonalistą nie jestem. Jak lubię takie zwykłe, przede wszystkim dla mnie musi być lukier. Bez dwóch zdań musi być lukier. Nie lubię cukru pudru, bo wyobraźcie sobie sytuację, jecie pączka z cukrem pudrem i ktoś wam opowiada śmieszny kawał, albo pączek wam opowie śmieszny kawał i wy, wiecie, oddychacie nosem i pff, cały puder wszędzie na ciuchach, na kurtce, bluzie, na koszulce, e, tylko nie na pączku. A lukier, wiecie, zjecie sobie pączka z lukrem, później on zostaje na ustach, oblizujecie się, nie? Wyobra- zamknijcie oczy i sobie to wyobraźcie. Jecie takiego cieplutkiego pączka w tym lukrze i, e, i ten lukier wam zostaje na, e, na ustach, wy się oblizujecie, później jest po prostu świetnie. No, więc tak. I, i lukier musi być. Jeśli chodzi o nadzienie, lubię pączka z różą, aczkolwiek ja jestem takim typem człowieka, który lubi jakieś takie różne fajne smaki, lubię eksperymentować i lubię na przykład, no to pączki z czekoladą nie są jakieś tam nie, nietradycyjne czy coś, lubię je, ale na przykład pączek z karmelem, ze słonym karmelem jest po prostu cudowny. Czyli lukier, słony karmel i koniecznie bez skwarek tak zwanych, czy też skórki pomarańczowej. Kiedyś tego nienawidziłem, ale z czasem się przekonałem i jeżeli jest, to spoko, nie przeszkadza mi to, zjem takiego pączka, nie ma problemu, ale wolę chyba jednak bez. Chociaż tam kilka, jak jest, to, to jest ok. Kiedyś na przykład, e, pamiętam w dzieciństwie e, u siebie e, w moim rodzinnym mieście jest taka lokalna, tradycyjna piekarnia, do której wszyscy dosłownie się schodzili w tłusty czwartek, wiadomo, każdy, każdy brał pączki tylko stamtąd praktycznie. Może dlatego, że robili taki konkurs, w którym, znaczy konkurs lub losowanie, że po prostu do jednego pączka wkładali pierścionek i kto trafił, ten wygrywał pierścionek. Mam nadzieję, że nikt tym kiedyś nie zadławił. I oni zawsze robili te pączki z toną lukru. One same w sobie kiedyś mi nie smakowały jakoś bardzo. One były dla mnie po prostu okej. Wolałem, wolałem jakieś tam inne jednak, domowe na przykład. Ale z czasem, jak już właśnie im jak bardziej dorastałem, to ten smak zaczął mi smakować. Masło maślane.
Ten pączek zaczął mi smakować, ale on miał jeden zasadniczy problem. On miał bardzo dużo tej skórki pomarańczowej i to mi nie pasowało w nim, więc ja zawsze po prostu całą tą skórkę musiałem zrzucić z tego pączka, żeby go w ogóle zjeść. No i co? I to tyle. Łyk kawy. Uj, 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 jeszcze za gorąco, jeszcze nie można pić. Znaczy można, ale można się też poparzyć. No więc jeśli chodzi o pączki, to, to taka jest historia właśnie z tą cukiernią. Ale powiem wam jeszcze na przykład, jak, jak zaczęła się w ogóle moja miłość lub też sentyment do donatów. Otóż też będąc dużo młodszym, w Lidlu pojawiły się takie pączki z dziurką lub też donaty w cukrze. I ja w ogóle czegoś kiedyś, czegoś takiego nie znałem i spróbowałem tego pierwszy raz, będąc u mojego serdecznego ziomka, przyjaciela mojego od lat kilkunastu, syna kucharza, możecie go też kojarzyć, pozdrawiam. E, właśnie tam go zjadłem po raz pierwszy i kurde, tak mi smakowało, że zjadłem chyba ze trzy albo dwa, nie wiem, dwa, trzy. I już od tego czasu było zawsze: mamo, kup mi, wiecie, pączka z dziurką w cukrze. A on był po prostu, wiecie, one były turbo sztuczne, wiadomo jak, jak to te wypieki, ale one miały coś w sobie, one były po prostu dobre. Były dobre, bo były sztuczne i, i to tyle. E, I wtedy nie było, wiecie, żadnych różnych jakichś tam fancy donatów w polewach, e, jakieś tam nie wiadomo jakie smaki. E, były tylko te w cukrze i one mi naprawdę bardzo smakowały. E, I tak sobie, wiecie, od czasu do czasu jadłem takie, takie donaty. Aż później tam po latach przyjechałem, e, będąc już w liceum, e, do Warszawy, właśnie tak, wiecie, na taką wycieczkę, e, że tak powiem, krótką. I tam e, wtedy chyba mieli trzy lokale w Warszawie Dunkin' Donuts, czyli amerykańska sieciówka z donatami. Mm, mieli swój lokal na Świętokrzyskiej, mieli swój lokal tam w przejściu ze Złotych Tarasów do, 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 na, na dworzec centralny i tam zawsze właśnie były te fajne jakieś tam kolorowe pączki i tak dalej. I one kosztowały wtedy około pięć złotych chyba za sztukę. I wydaje mi się, że dlatego się właśnie nie przyjęły przez tą cenę, że, bo ludzie narzekali, że ta cena jest bardzo duża. No i co, wtedy mieliście donata za piątkę i był, to było dużo, a teraz płacicie po, za pączka po dychę. I to jest mało i to jest po prostu super okazja. No widać jak, jak, jak to się wszystko zmienia. Oczywiście, no wiadomo, czasy były inne, inflacja i tak dalej, nie, nie będę się w to zagłębiać. Wszyscy wiemy, jak jest. Ale te pączki były, kurde, wtedy, wtedy były naprawdę, naprawdę dobre. I to, był, to było takie, wiecie, jechało się po prostu po te pączki do Warszawy. Naprawdę super było. Były bardzo dobre. Z czasem właśnie oni się zamknęli, ja za nimi zatęskniłem, ale wyjechałem któregoś tam roku do Stanów.
do Stanów i tam właśnie sobie tego Dunkina zjadłem. I on już był taki, wiecie, taki meh, taki średni, ale za to jadłem w Krispy Kreme. I Krispy Kreme naprawdę, jak Dunkin' był tutaj, to Krispy Kreme było tutaj. Mam nadzieję, że nie wyjdę. Nie, nie wyszedłem poza skalę. Naprawdę były dużo lepsze, dużo fajniejsze i były naprawdę przepyszne. Krispy Kreme jest naprawdę dobre. I po latach w zasadzie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, teraz mamy trzeci, czyli lat temu. A może ja byłem w maju? Nie wiem nawet kiedy. W tym, w tamtym roku albo dwa lata temu byłem na wyjeździe do Nowego Jorku i właśnie odświeżyłem sobie tego Dunkina i był po prostu okropny. Ale mimo to jakiś tam sentyment do tego pozostaje. Tak samo próbowałem ich też w Niemczech. W ogóle co jest śmieszne, mimo że jest to sieciówka amerykańska, to właśnie w tym Dunkinie wybór tych pączków, tych różnych rodzajów, ich jest dosyć mało. Ale jak się pojedzie na przykład w Europie do, do jakiegoś Dunkina, właśnie jak byłem w Hiszpanii czy też w Niemczech, tam po prostu było tego tyle, że nie wiedziałem, na czym oko zawiesić. No ale spróbowałem tam jednego czy dwóch i były okropne, więc e, niestety mój sentyment już się chyba skończył i, i to będzie, e, będzie na tyle z mojej miłości do, do tych pączków. Jako że tematem jest tłusty czwartek, to mam dla was jeszcze takie dwie historie krótkie związane z tłustym czwartkiem. Właśnie jeśli wy jakieś macie, to też możecie się podzielić, jeśli chcecie. Pierwsza z nich to była za czasów, jak byłem na pierwszym roku studiów. Teraz jestem na piątym, więc możecie sobie policzyć, ile to było lat temu. Pracowałem wtedy jako konsultant w banku na słuchawce przysłowiowo i to był ostatni dzień lutego, pamiętam. I sytuacja była taka, że tam, wiecie, standardowo, jak to w każdym korpo, e, tam każdy nakupował tych pączków, tych tam, bo w tych wszystkich marketach on były jakieś tam promocje, że były po trzydzieści groszy za pączka, tylko trzeba było wziąć dwanaście i ludzie przychodzili, wiecie, z takimi kartonami wielkimi, stawiali na każdym, na każdym dziale e, po sto tych pączków i macie, jedzcie sobie. E, ale jakoś, nie wiem, nie przekonywały mnie one. No ale to było, to było jakoś tak, że stwierdziłem, no dobra, nawet nie mam ochoty na te pączki, ale tak każdy je, wiecie, to jest takie, że nie, nie, nie będę jadł tych pączków w tłusty czwartek, ale każdy je, każdy wrzuca i tak dalej i, i po prostu cię nakręcają i się chcesz je zjeść. Więc stwierdziłem, bo tam był generalnie taki system, że mm, jakby wyznaczoną część dnia, to chyba było czterdzieści pięć minut dnia, e, było przeznaczone na przerwę i tam się zmieniało na przykład po rozmowie status, z takiego oczekującego na rozmowę, na przykład na przerwę, wychodziło się i to zliczało czas. Ale można to już było robić tak, jak ja czasami robiłem, że na przykład jakiegoś tam dnia, no nie wiem, nie chciało mi się iść na przerwę, czy coś nie potrzebowałem, no to na przykład, nie wiem, tej przerwy miałem dziesięć minut i trzydzieści pięć minut mi zostawało na inny dzień, bo liczyła się średnia miesiąca. I jako że był to dwudziesty ósmego luty, czy też lutego, zawsze zapominam, jak to się powinno mówić, um, ja miałem jeszcze wtedy jakoś tak ze trzy godzinki, e, pracowałem przy metrze e, Pole Mokotowskie i stwierdziłem, że kurde, pójdę sobie na te fajne pączki do Mod Donuts, no to wiecie, amerykańskie donaty, takie kurde, super fajne, z jakimiś tam ciekawymi polewami, bo widziałem na Insta, jakie tam fajne rzeczy mają, to idę. Więc co, zakładam, stwierdziłem, jakoś nie była godzina czternasta, do siedemnastej akurat pracowałem, jeszcze te trzy godzinki przerwy, no to tam wiecie, wyskoczę, nikt może nie zauważy. No i poszedłem sobie, wiecie, tam kurteczka, e, idę sobie na metro, przejechałem sobie tą stację metrem, idę do, do Mod Donuts. Kolejka była nie taka duża, no może na jakieś, nie wiem, dziesięć osób, co było dla mnie dziwne w ogóle, że taka mała, no ale dobra, to stoi. Tylko że po prostu oni smażyli to na bieżąco, więc trzeba było czekać, aż te pączki po prostu świeże wyjdą. I to było wtedy tak, że mówiło, podchodziło się do okienka i mówiło się, ja chcę tego, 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 tego. I oni, wiecie, tak no, na zamówienie to robili. Fajna sprawa, naprawdę. No i tak z godzinkę już mnie nie było w tej pracy. No i tak czekam w tej kolejce, czekam, czekam. Półtorej godziny mija, w końcu moja kolej. I dostaję już tam, wiecie, es em esy jakieś tam od, od ludzi z pracy, gdzie ja jestem, czy tam wszystko w porządku i tak dalej. Mówię, tak, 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 wszystko w porządku, na obiad sobie wyskoczyłem. I, i tyle, że jestem na przerwie. No i odebrałem te pączki, były, kurde, były tak dobre, wiecie, cieplutkie, mięciutkie, pulchne, oblane czekoladą czarną, yy, tfu, mleczną, białą i jeden był Oreo. O Jezu, ja się wtedy po prostu rozpływałem. Jadłem te pączki w drodze do pracy, cały się uwaliłem. Eee, wtedy pamiętam. Ale były tak dobre, że to było, było warte. I pamiętam już wychodząc z tego metra, zaczęli do mnie wydzwaniać, że co ja sobie wyobrażam, że mnie nie ma w tej pracy tyle i tak dalej. Ja mówię, kurde, no jestem na przerwie i ten. Yy, normalnie regulaminowy czas przerwy. Może miałem wtedy po prostu takie podejście do tego, bo tak czy siak planowałem się zwolnić za parę dni, w sensie złożyć wypowiedzenie. Yy, I, i dlatego, no ale to, to, to taka, taka historyjka, w sumie nikt nie pytał, nie wiem, czy będzie dla was w ogóle ciekawa. Drugą historią, od razu przejdę szybko, to było jakoś dwa czy trzy lata temu. To było podczas, w tym okresie, jak nie można było za bardzo, jak wszystko było pozamykane generalnie, wszystkie jakieś kluby fitness, wszystkie siłownie, kina i tak dalej, wszystko było pozamykane praktycznie. Ale no wiadomo, z domu można było wychodzić. I ja wtedy, to był taki czas, że zacząłem biegać, żeby tam, wiecie, jakaś aktywność fizyczna, była. Zacząłem sobie biegać. Mimo że bardzo nie lubię biegać, no to coś trzeba było jednak robić. Na rowerze bym nie pojeździł w zimę na pewno. I akurat pech, czy też szczęście tak chciało, że po, po takim, wiecie, moim kółeczku, jakie sobie robiłem, mm, gdzieś tak troszeczkę trzeba było zboczyć trasę, ale generalnie po drodze była taka super cukiernia, cukiernia Pawłowicz, e, gdzie jak tam czasami sobie przychodziłem, tam zawsze było, wiecie, dziesięć czy piętnaście smaków różnych tam pączków, jakieś adwokaty, Oreo, jakaś biała czekolada, czekolada, słony karmel, hałwa, Kinder Bueno, wszystko generalnie, o, o czym byście pomyśleli, to tam było. No więc ja stwierdziłem, też nie chciało mi się za bardzo jeść tych pączków, stwierdziłem, że kurde, po co stać w tych kolejkach, skoro można sobie iść, nie wiem, zjeść pączka w środę albo w piątek i nie stać w tych kolejkach wszystkich, więc to bez sensu zupełnie. Ale dobra, no i tak sobie biegnę, biegnę i tak, a dobra, może wiecie, zboczę z tej trasy, pójdę sobie po tego pączka. Tak też zrobiłem. Kolejka dwadzieścia osób, na pewno. No ale sobie myślę, kurde, no oni tyle tych pączków mają, że to wiecie, będzie szło, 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 szło. Było wtedy zimno, ja... Mm, no i nic bardziej mylnego. Było wtedy bardzo zimno, e, znaczy no bardzo zimno, no, no i nic bardziej mylnego. Było wtedy bardzo zimno, bym powiedział. Ja byłem ubrany tak dosyć cienko, wiecie, tak jak się ubiera na bieganie, jakaś tam bluza, na to taka kurteczka lekka, długie spodnie. No ale dobra, stwierdziłem, że tam, nie wiem, dziesięć piętnaście minut postoję i będzie po sprawie. No i się bardzo myliłem, ponieważ stałem w tej kolejce pół godziny, ruszyłem się może dwa kroki do przodu, ale stwierdziłem, dobra, stoję te pół godziny, to postoję jeszcze. Stoję czterdzieści pięć minut, stoję godzinę i zbliżam się już do, wiecie, tam do tego okienka i tak tylko myślę, dobra, ja wezmę sobie taki smak, wezmę taki, wezmę taki. Wiecie, rozmyślam sobie i tak dalej, że nie wiem, wezmę sobie Oreo, jakiś tam słony karmel, jakiś tam ten, jeden, jednego to jeszcze w drodze do domu zjem, eee, a resztę sobie zjem wieczorem. I podchodzę do tego okienka, a tam się okazuje, że tego dnia sprzedawane są pączki tylko z różą i tylko z adwokatem, więc przysłowiowo takiego wała. Mm, a jeszcze, co by było śmieszniejsze, jako że one były smażone, wiecie, na bieżąco, no to jeżeli chciało się zjeść te z adwokatem, no to trzeba było poczekać jeszcze jakieś tam piętnaście minut. Ja musiałbym poczekać akurat, bo ktoś mi sprzed nosa je sprzątnął, więc wziąłem po prostu trzy lub cztery pączki z różą i pobiegłem do domu. I nawet mi się ich jeść nie chciało, już miałem normalnie ich nie kupować, ale mówię, dobra, stałem tyle, to kupię. I wieczorem je sobie zjadłem w taki sposób, że po prostu nadrabiając to, wynagradzając sobie, rozkrajałem je na pół i na przykład smarowałem masłem orzechowym, jakąś tam nutellą, czy, czy wkładałem jakieś batony do tego, bezczeszcząc te pączki.
I to by było chyba na tyle. A, pamiętam, jeszcze tego wieczora zjadłem sobie jednego pączka z takiej chyba bardzo słynnej cukierni na Górczewskiej w Warszawie, gdzie ludzie mówią, że są najlepsze pączki po prostu wszędzie, e, z całej Warszawy. I szczerze mówiąc, to były bez szału. I tak, takim akcentem chciałem skończyć dzisiejszą pogadankę. My widzimy się w kolejnej.